Wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. A dzisiejszy mecz komentują mówiący te słowa Tomasz Smokowski oraz wspierający mnie siedzący obok Jacek Laskowski. Young Boys Berno zmierzy się z Viktorią Pilzno.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu.
To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Początek meczu, a już żółty kartonik. Można powiedzieć, że zawodnik naważył problemów całej drużynie.
Wyobrażam sobie wściekłość trenera. Stawia na takiego delikwenta, a on mu się odwdzięcza takim faulem w pierwszych minutach. Zupełnie jakby chłodną głowę zostawił w szatni.
Mają okazję wyprowadzić. Odważnie wyszedł teraz bramkarz.
Gdyby się choć na moment zawahał, z pewnością nie zdążyłby zablokować napastnika.
Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. Grania w pole karne. No i nic z tego. Atak przerwany po stracie. Muszą więc teraz wrócić. Szansa na gola. No, chyba trafi. Przez taką defensywę. Naprawdę udana interwencja. Może się teraz rozpędzić wzdłuż linii bocznej. Słabe to było dośrodkowanie. Bramkarz bez trudu łapie. No i znowu są przy piłce. No ja się wcale nie zdziwię, jeśli
Nie wyobrażał, że sędzia przymknie na to oko.
wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Nie ma gola, tylko poprzeczka.
Niewiele tam zabrakło. Gdyby piłka odbiła się pod innym kątem, mielibyśmy prowadzenie. Patrz, Tomku, to musi być gol.
Jest! Proszę!
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
Wciąż prowadzi piłkę. Czy zdoła to...
Świetnie zagrał, będzie groźnie. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Na 11 metr z rogu. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnik. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Czysty wślizg, odzyskanie piłki, czasem ryzyko się opłaca. Piłka. Łatwo to broni teraz. Piłka krąży teraz w pobliżu pola karnego. Cierpliwie szukają szansy. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Pięknie. Przesuwa się teraz z piłką w pobliżu pola karnego. Uwaga, za chwilę może być remis. Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Ostatni kwadrans tego spotkania. Za chwilę możemy mieć centrę. Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie. Nie daje się teraz zatrzymać. Dobra okazja na bramkę. Będzie bramka! Druga bramka!
By to było akurat najważniejsze.
2-0. Gramy dalej. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. No to chyba musi być czerwona kartka, proszę Państwa. Strasznie to wyglądało. Co zrobi sędzia? A nowego czasu gry. Bierze teraz na siebie ciężar gry.